Szczerze mówiąc, dopiero teraz dowiaduję się, Kalico, że będę grać jakimiś innymi postaciami, co nie? Ja tak sobie myślę, kurwa, jak szybko przytegowałem przez całą drogę. I dopiero tak naprawdę teraz okazuje się, że będę po prostu grał innymi postaciami. Natomiast jeśli chodzi o 20 dolarów, które zostawiłem pod kamieniem, no to szczerze mówiąc wiadomo, że mogłem więcej zostawić, ale tak jak mówię, nie wiedziałem, z czym to się je. Więc zostawiłem 20 dolarów, no. Jak ktoś zabierze, to zabierze. Gościowa chciała ze sobą wziąć 56 i pójść przysmykiem śmierci przez góry, no to poszła. Proste, dobra. Następna postać. Co ciekawe, chyba mamy wszystkie umiejętności, które odblokowaliśmy. Odcinek pierwszy, znowu w drodze. I teraz zaczyna się odcinek drugi. Czyli rozumiem, że... Tak? I to są moje rzeczy, które odblokowałem. Już je faktycznie mam? No, chyba faktycznie to mam. Spryt, mądry się dzieciak. No, nowa gra. Nowa gra. No i to jest kontynuuj, tak? Aha, okej. Tu jeszcze sporo się wydarzy. Staraj się, Bladii, wybierać różne środki transportu, żeby poznawać inne postacie. Carison, please. Jak będę chciał jechać cały czas stopem, to będę jechał cały czas stopem, tak? No. Nie mów mi, jak mam kurwa podróżować, dobra? Ja się trochę na podróżowaniu znam, byczku. No. Tu nie masz poznawać ludzi, tylko masz jak najszybciej dostać się na granicę. Tutaj musisz myśleć. Głową musisz myśleć, no. Carison, to jest gra dla inteligentnych ludzi. No, ale brakuje mi niektórych opcji ten wyboru. Na przykład w Happy Taxi poznaję gościa, który tam chce kogoś zapierdolić w bagażniku. Czemu nie było opcji, żeby wysiąść z auta, wziąć ten młotek, co miał, czy tam jakąś inną broń, co miał tamten, i pomóc mu dobijać tego gościa, który był w bagażniku i zostać najlepszymi przyjaciółmi. No. Czemu? <laughs> Lecimy w to.
Hello, Sonia Sanchez here. Welcome to The Sonia Show.
Program Sony. Ha!
Let me start tonight by asking you viewers a question. Is Lupe Flores funding the brigades? Or vice versa? There's no evidence to suggest that. Yet. But I'll keep looking. Yesterday, I had the honor to interview our Minister of Oil during the opening ceremony for a new pump. I'll show you that interview tomorrow. So tune in as our minister reveals the secrets to our flourishing economy. Now let's take a moment to look at the latest candidate polls.
O, jak Tyrak prowadzi!
Looks like Tyrak is still the preferred candidate. It's basically unanimous, viewers. The people love Tyrak. As you know, The Sonia Show is very concerned about our youth who continue to mysteriously disappear. Let's view today's Missing Teen Report.
Remember, if you have any information, please call the Sonia hotline.
Szukamy 20 dni, szukamy 20 dni. Wiek 7 dolarów 17, 8 dni. Szukamy. Wiesz coś?
We count on your support.
Poczekaj, czy liczba kilometrów do granicy? Liczba kilometrów, czyli teraz wybieramy jakby postać chyba, co nie? No, czyli generalnie ten to jest...
We count on your support.
Zobaczcie, ten to jest sportowiec, ten to jest milioner, który generalnie ma energii tyle co nic. Ale ten ma w chuj energii, co nie? Energia... W sumie...
The hotline is available 24 hours, 7 days a week.
W sumie zastanawiam się, poczekaj chwilę.
Let's bring these teens back home.
Ma daleko do granicy. No nie, no z tą energią to będziemy mu się jebać. Lecz bierzemy tego, sportowca.
And that has been the Sonia Show.
Bez pieniędzy, ale ma dużo energii, więc będziemy mogli znowu przejść przez górę śmierci w razie czego. Elo, elo, i co, podoba się gierka? No, spoko jest. I tak właśnie zaczyna się nasza wakacyjna przygoda. I tak właśnie kolejny ziomek próbuje dostać się do granicy tej. Czy mu się uda? Czy zostanie zastrzelony? Czy zginie w dziwnych okolicznościach?
You sure this place is closed, Stan?
O, napad!
All the lights are on.
Yeah, it just leaves those on to scare criminals.
No, przez górę śmierci najłatwiejsza droga.
Well, didn't work.
Dobra, widać, że mają jakiś problem. Nowa znajomość, Stan i Mitch, dobra, pójdziemy im pomóc. Jakiś napadzik, to mi się podoba. Na sam start może będzie ten. Pieniądze, w ogóle to jest w ogóle ważny numer. 9612, poczekaj. Zadzwoń na 9612, jeśli masz jakieś informacje na najnika. No właśnie nie mam, kurwa. I missing ten, 555. Poszukiwany nastolatkowy. No ja jestem poszukiwany, ale sam siebie chyba nie wjebie, więc bez sensu. Jakbyśmy mieli innego kogoś. Dobra, pogadajmy z nimi. Siema! Siema panowie, co jest?
Stan.
You there! Wanna be part of something big?
O, napadzik? Pewnie, a czego?
A break-in. Probably the best ever.
Uuu, największe w historii.
Best ever. You say that before all our crimes.
Największe wyłamanie w historii.
And every time, it's true. Let's talk in the back. Come on, time to get started.
Doskonale, ale okazja. Ledwo zaczynamy, już od razu napad robimy.
Okay, so Mitch is casing out the place. We need to be real quiet.
Cicho, to moje drugie imię.
Really? Now shut your trap. Here comes Mitch.
Okay. From what I can tell, the place is empty. Yeah, this should be a piece of cake.
Okay, let's go. There's a psycho after Sonia, and we need to protect her.
Yeah, sweet Sonia's in danger.
Jesteście jej fanami?
Yeah, well, she's a national icon.
Czyli oni są za tyranem.
You going through the vents here.
You used my lucky lockpick to get in. It's lucky because I've never had to actually use it.
Zajebiście! Nauczyliśmy się nowej umiejętności. Jak ja kurwa się uczę wszystkich umiejętności od tak! Jesteśmy kozacy, zajebiści.
Okay, let's do this. But, maybe you'd like to ask us something first?
Jakieś rady, jak przetrwać w trasie, jak przejść przez granicę, na drodze numer 6 jest dużo gliniarzy?
Steal as much as you can.
O.
Yeah, we do that a lot.
Dobry pomysł, kurwa, zajebiście. Spoko, potrafię kraść. Moglibyście kraść dla brygady, może przestaniecie gry, gdy wygra ten.
It's much harder than you think, kid.
Yeah, you have no idea.
No co ty pierdolisz?
Now come here, little buddy.
No dobra, już. Siup, jep. Dobra, na wytrychostwo.
Go to the end and use the lockpick.
Tak, oni są fanami, wiadomo. Otwórz, dobra, myk, myk. Ho, włamanie! Ninja!
Now park in front of the cameras and get ready!
Uuu. Cichutko, cichutko. Musi gdzieś być tu kod. Raz już to przerabialiśmy. Skakuj, nie potrafię hakować jeszcze. Nie ma tu nigdzie kodu. Sprawdźmy, czy na biurku nigdzie nie ma. Paradoksalnie może być. To musi być kod. 2, 3, 4, 6, 8. 2, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 6, 8. Na pewno będzie kod. Sprawdźmy to. 2, 3, 4, 6, 8. Nie, przecież on jest czteroliczbowy. No to się trochę załamaliśmy. Dobra, jest tutaj coś, co może sugerować kod. Zjedz jedzenie? Tylko debil by nie skorzystał. Dobra. No to sru.
Finally! I thought we'd never get in.
Stan, we talked about this. You need to work on your patience.
Kid, can you see us on the camera?
Ta, widzimy ten.
Look around. See a layout of the office?
Plan biura. No tak widzę, nie widzę. No nie wiem, o czym mówisz. O co ci chodzi, kurwa? A, o to ci chodzi. Dobra, poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. No, generalnie widzę. Poczekaj, to jest kamera numer 2. Kamera numer 2. Tu, dobra, widzę. No, zajebiście. Jesteśmy w recepcji.
Like we didn't already know that. Let's do this already!
Oh no! Something's beeping!
O nie, coś piszczy, faktycznie. Co to kurwa jest?
O. Przegrywasz, kurwa.
It's an alarm!
O kurwa, ale pech.
Kid, stop the alarm!
Cicho.
Make it stop!
Cut the alarm, kid!
What do we do, Stan?
I don't know.
<sighs> Thanks, little buddy.
Why are you thanking him? He forgot to cut it!
Stan, he's not an expert criminal like us.
No właśnie, jestem ekspertem.
Mitch, help me with this door.
O nie, ktoś dzwoni, dzwoni, nie martwcie się.
Pick it up and act cool.
Dzień dobry, czy to pizza?
Hello, this is security. We're responding to an alert. Everything all right?
Mitch, can't you pick that lock any faster?
What triggered the alarm?
Nie.
I see. That unfortunately happens a lot. Anyway, thank you for your explanation.
Dobra, tak jesteśmy włamywaczami.
Just a second, sir.
No, króciutko, kurwa.
I'll also need Happy Taxi's security password. It's just protocol.
What's happening, kid?
I'm sorry, did you say something?
What do you expect us to do? We're robbers, not wizards.
No, I cannot.
Yeah, whatever, kid.
I'm waiting, sir.
Dobra, szybko pospieszcie!
What is the password?
Szybko poszukajcie hasła! Sytuacja jest bardzo agresywna! Hasło to okoń!
Hold on, there's a post-it here.
Szybko!
Says A45 D2R CPP12. Maybe that's it.
Kurwa! Ej, czaty, które to było? Kurwa! Czaty! Które to było, kurwa? Pierwsze chyba? Chyba nie. Drugie? Kurwa, nie skupiłem się totalnie na tym. Była przerwa CPP? Ale patrzcie, to jest AD2R, CPP12. Była przerwa? CPP12 było razem, było, co nie? Pisane razem. Czy nie razem? Ja pierdolę.
CPP. CPP było, ale nie CCP, tylko CPP. Ale nie CCP, tylko CPP. Czyli CPP było. Czyli musiało, czyli było CPP, czyli dwójka była, tak? Sprawdziłem? Razem, razem, ale nie, ale było CPP czy CCP? CPP było, tak? CC drugie na 99.
Thank you for your time and take care.
I got it, Stan.
<laughs> Udało się!
Finally! What took you so long?
No, nieważne, gościuwa i tak była bardzo cierpliwa, jak próbowałem sobie przypomnieć, co powiedzieliście.
You know I don't like to rush things.
This is a break-in, Mitch! Look, the manager's office.
S! Ale łatwo pójdzie.
Oh man, the door has a code. Any idea?
Try 1234.
Nope.
4321?
Nope.
Well, I'm fresh out of ideas. Kid, you're in the security room. Code must be in there somewhere. Find it.
No.
Hold on. Try 9999.
No poczekaj, coś tam było napisane.
That's not it.
Tomasz, aktywny członek brygady,
You haven't even tried it.
It's 9 4 times.
rok za działalność, która nigdy nie został schwytany.
No one has that password. Let's give the kid a chance.
Interesujące. 2, 2, 3, 7. To może być też ten, może być też kod tam do tyłu.
Still not it.
2, 2, 3, 7, zapamiętajcie, bo to może być kod do tego. A mogę wstać? Mogę wstać, kurwa, żeby pójść tam, zobaczyć. Czarna Brygada uznana winną, stąd podjął jednomyślną decyzję o aresztowaniu dziesiątek członków brygady za zbrodnie popełnione przeciwko krajowi. Coś jeszcze jest napisane? Mimo to, że mówi się, że kilkoro ważnych członków tej organizacji terrorystycznej zbiegło i nadal żyje wśród nas, udając niegroźnych obywateli. O bogowie, no dobra. Time cake! Tu jest jakaś notka, jakiś rachunek, jakiś ten, informacje. Ej, pamiętacie, jaki był ten kod wcześniejszy?
No.
Czaty, zapisujcie te kody, bo ja kurwa już nie pamiętam. 4704.
<laughs> It worked! I'm in!
Dobra, zajebiście, jeszcze tam safe jest z tyłu, do którego też fajnie byłoby się kod dostać.
What the heck?
Kid, are you seeing this?
Nie, no nie widzę, nie widzę, nie mam takiego podglądu. Czy widzę? Nie, ja nie widzę. Nic nie widzę!
Hold on. There's tape on the camera. There.
We knew someone was obsessed with Sonia, but this is cray-cray.
O bogowie!
It's him, Mitch. The psycho cabbie after her.
Tak, świrnięty taksówka, słyszałem o nim legendy!
You two, stop! Close the door!
O nie! O kurwa.
Who was that guy?
Looks like the security service sent an agent.
Open this door immediately!
O bogowie!
Listen, you don't want any trouble. Give me the manager's office code.
Don't give him the code, kid.
Nie, nie dam kodu!
We're close to finding where this creep is gonna...
Nie, to jebać, jak chcę pieniądze! Nie dawaj kodu, daj go i ocal się, nie dawaj!
Want to play it like that, do you?
Tak, nie dostaniesz kodu!
I got it, Stan. He's gonna attack at the border. At the top of the hill.
Na szczycie wzgórza? Co? Przecież tam nasza główna bohaterka jest! O nie! Przecież on nie... O nie, tam jest nasza główna bohaterka przecież!
You've asked for it. You're screwed, kid.
Let's get out of here!
Sorry, little buddy.
Szybko! Jak? 2, 2, 3, 7.
Open this door!
Wejdź szybko, kurwa.
Open the door now!
Weź kluczyki tam. Dobra, szybko zawijamy się stąd! Kurwa, kradzież w eleganckim stylu!
Pull over!
Kurwa, przecież mam auto! Dobra, zawijamy się z tym autem! Jak królowie! Dobra, najważniejsze, że tak, hajsik ukradziony. Szybka akcja, dowiedzieliśmy się też, gdzie będzie napad, czyli na szczycie góry! Kurwa, tam gdzie jest nasza główna bohaterka! O bogowie! Stan i Mitch, super koleżków poznaliśmy, nie no, mega fajni ludzie, co nie? Mam nadzieję, że jeszcze się na nich z nimi spotkamy.
Thanks for stopping, young blood. Mr. Grizzly broke down.
O, dzień doberek, poczekajcie chwilę, odpiszę tylko. Zabrałem mu hajs, ale wiecie, no.
So, young blood, where were you headed before picking me up?
W stronę drogi numer 69, do babci.
You might want to ditch the stolen car before you get there. Don't worry, I'm on your side.
No, masz farta. Dobra, puśćmy dubstep. Ja mogę otworzyć jego ulubioną muzykę? A dobra, puśćmy po prostu dubstep i tyle. Pod gołym niebem, jak przykład, jakieś rady?
Well, it's dangerous, that's for sure. I see. Oh, well, get to the border. Then pick a lock and get in one of the trucks at the gate. And don't make a sound. That part's very important.
Dzięki, stary.
We're out of luck. The road's blocked. Shitters in the middle of nowhere. Petrian tax revenue hard at work.
Tak, myślałem o tym, żeby puścić ten i jakiś ten, żeby puścić jakąś jego ulubioną nutkę, ale ostatecznie stwierdziłem, że chuj. Dobra, pojedziemy tędy, może się uda tym razem.
No time to waste, young lion.
Myślałem, wiecie, dobra, zróbmy tak.
We gotta
Poczekaj, jego... To była jego ulubiona, co nie?
find a phone. I don't like leaving my rig alone like that. Important cargo, young wolf. Very important.
Pieluchy dla dorosłych, no.
Of course not. But I'd never admit it if I was.
Nie ma interakcji na jego ulubioną nutkę, więc niestety fail.
A phone booth! Great job, young blood. I'll be quick. Robert, can you hear me? Robert! Can you hear me? Robert! God damn it! We're losing time, young blood. I gotta get to a phone.
Kurwa, to nie działa. No, to będzie długa przeprawa. Dobra, no trudno, nie ma innej drogi za bardzo. Musimy się dostać do tej telefonii, więc chyba musimy tak pojechać po prostu.
Let's roll!
Jedziemy! No niestety innej drogi do niego nie ma, więc to jest chyba jedyna słuszna droga, jaką można pojechać na tą budkę telefoniczną.
Gotta be a phone around here somewhere.
No, na pewno jakiś znajdziemy.
You're calm. That's good.
A jak inaczej? Co mam się denerwować? O bogowie, nie!
Oh, blocked road! Just a huge tree covering the road. I'll make a note on the map.
Dobra, zaraz spojrzę, już patrzę. Kurwa, musimy jechać tędy, no dobra. Kurde, mogliśmy od razu pojechać tędy, ale kto mógł wiedzieć? Czekaj.
Hope you're good at reading maps. We need to find a working phone booth.
Pojedźmy przez północ, będzie szybciej trochę.
Come on, let's go.
Dobra, idziemy. Nie, musimy...
Oh, no way we're getting through here.
O nie!
I've marked the roadblock on the map. Come on, let's ride.
Kurde, co tu się dzieje? Co chwilę jakieś problemy są. Czyli tędy jednak.
No time to waste, young lion. A phone booth! Finally! Wait here, young blood. I'll be quick.
Trochę nam zeszło ogólnie, żeby tutaj dojechać.
Hello? Robert? Yeah, we have a problem. The truck broke down. Mm-hmm. Yeah, right there. Yeah, the transmitter's all right. Right. Yeah. Fine. I'll be there.
Trzeba na cyberpunka. Już lepiej?
Yeah, thanks.
Wszystko gra, John? Wspomniałeś coś o nadajniku, 45% szansy, próbujemy. Nice!
I did? I mean, no, I didn't.
Nadajnik tych gangsterów całych.
I know you heard some things, but it's best if you forget them. Now let's get back to Mr. Grizz. Hopefully he's all right. Oh, everything's here, young blood. What a relief. My friends will be here soon. You should go, okay? Here's the dough I promised.
Oh yeah, kurwa, jeszcze niedawno byłem biedny, a teraz mam 88 dolarów, jak milioner. Nie wydam cię.
Thanks, young blood. And your secret is safe with me, too. I wish you luck on this grand adventure of yours.
Dobra, siemano! No i pędzimy. Będzie jakiś zapis? Pewnie będzie, standardowo. Kurde, jak mamy auto, to możemy kurwa przejechać przez prawie wszystko. Coś musiałoby się stać na drodze, żebyśmy nie mogli przejechać de facto. Musiałabym je polipsiarnię zaczynać, czy co? Masz szczęście, bo tamtą poprzednią typiarą jakbyś pojechał dalej, to może byś tak skończył, ale jak dalej? Aha, że wsiadłem z auta. I co, zostawiło auto? Bip, bup, bip. O tym miejscu opowiadały legendy.